Być w zeszłym roku, w lipcu, czyli praktycznie kilka dni przed Igrzyskami Olimpijskimi. Nasze trasy to było takie, można powiedzieć, U. Generalnie, jeżeli chodzi o Chiny i religię, to zdecydowana większość Chińczyków, z tego co się orientuję, to są ateiści. Poza tym dominuje buddyzm, taoizm, konfucjonizm. I oczywiście świątynie różnych, różnych religii różnią się troszkę od siebie wyglądem. Niesamowite jest to, że w momencie, kiedy to było tworzone, każdy z tych wojowników był wyposażony w własną broń, ubranie, to wszystko było kolorowe. No i fajne jest to, że każdy z tych żołnierzy ma, czy miał swojego odpowiednika w rzeczywistości, to znaczy każdy jest inny, każdy ma inną twarz. Karteczki z modlitwami. W Chengdu warto odwiedzić park drzewek bonsai. Jest to miejsce, na którym tam na kilkudziesięciu metrach kwadratowych zebrano kilkaset okazów, czy nawet kilka, kil, no, kilkaset myślę, okazów właśnie drzewek bonsai. To jest pan, na pewno grubo po siedemdziesiątce, który sobie wywija kijem. Takich ludzi, którzy generalnie się ruszają, jest w Chinach naprawdę bardzo dużo. Powinniśmy brać z nich przykład, bo są to ludzie, którzy naprawdę się ruszają, ćwiczą, są cały czas aktywni. Stąd się może bierze ich długowieczność. No i z Chengdu jest super okazja właśnie, żeby wyruszyć do takiej miejscowości Leshan. I ta miejscowość słynie z tego, że jest tam taki kompleks świątyń buddyjskich, które są generalnie wyryte w takich czerwonych skałach. Jest tam bardzo, bardzo dużo posągów rzeźb. A główną atrakcją tej okolicy będzie chyba największy posąg Buddy na świecie. Większe były tylko te posągi, które talibowie zniszczyli w jednym z największych posągów Buddy na świecie, tak zwany Dafo. Jest miejsce, w którym zamieszkuje to jedna z najstarszych grup etnicznych Chin, ludność Naxi.
Aby dostać się do Lijiangu, w Chengdu musieliśmy wsiąść w taki niby niepozorny autobus, tam był, czy widzicie go z tyłu. Na pierwszy rzut oka wygląda całkiem sympatycznie, całkiem normalnie, tak jak u nas. Okazało się, że jest to autobus sypialny. No i Lijiang. Lijiang słynie z tego, że znajduje się tutaj jeden z najładniejszych chińskich starówek, starych miast na, na całym właśnie kraju. Słynie również z najstarszej na świecie, e, najstarszego na świecie zespołu muzycznego. Nie chodzi tutaj o to, kiedy został założony, ale o średnią wieku e, artystów. Mm, rdzenna ludność, która się nazywa Naxi. Są takie właśnie typowe kobiety, które ubierają się w typowe, mm, oryginalne stroje. A to jest Lijiang w nocy. Lijiang jest miejscem, jest najwęższym miejscem, w którym przepływa e, rzeka Yangtze. E, Mały Tybet, miejscowość Shangri-La, e, legendarne, utopijne miasto. Z głównych atrakcji tego rejonu jest e, ogromny kompleks świątyń, świątynny klasztor buddyjski. Ogromny kompleks, tam chyba kilkadziesiąt tych budynków, cały czas się wspina na zbocze góry. Jakoś nie wiem czemu, ale to było jedno z niewielu miejsc, w których było mało ludzi. Może jakoś tak się udało. No tutaj właśnie wnętrze jednego z tych budynków. Wszystkie te posągi są puste w środku. Samo Dali jako miejscowość. Nie wiem dokładnie jak duży, ale naprawdę sprawiał wrażenie ogromnego, który jest bogaty w takie formy krasowe, między którymi Chińczycy wytyczyli multum mniejszych lub większych ścieżek. No to jest właśnie widok z takiego punktu widokowego. Takie codzienne obrazki z takiego codziennego życia Chińczyków. Przede wszystkim się ruszają. To jest na przykład aerobik na wolnym powietrzu dla pań. Tam po drugiej stronie jeziora jest kolejna grupa, która sobie tańczy w rytm muzyki. Sam rejs trwa około cztery godziny. No i jest naprawdę bajkowy. Każdy wyciągał dwadzieścia juanów, robił sobie zdjęcia z banknotem na tle. To jest tak mniej więcej w tej okolicy. A tutaj stacja końcowa w Yangshuo. No i samo Yangshuo. Przed chwilą byliśmy w jakichś wioskach, gdzie ludzie brodzą kostkami po wodzie, sadzą ryż, nie wiem, chodzą muły, gdzieś tam się chłodzą w jakimś błocie. A tutaj powiedzmy coś takiego nagle nam się pokazuje. To jest taka nowoczesna dzielnica Szanghaju, Pudong. Ta wieża to jest tak zwana perła Orientu, jedna z najwyższych wież telewizyjnych w Azji.
A z tyłu ten taki najwyższy budynek, który wygląda jak otwieracz, to jest e, chyba najwyższy budynek Chin. E, Jimao Tower. Także mówię, w sumie w przeciągu dwudziestu czterech godzin znaleźliśmy się, po prostu przenieśliśmy się z jednego świata w drugi. Ogromna wieża. No i tutaj wśród właśnie metropolii wyrosła jakaś taka mała nowa świątynia. Szanghaj słynie z tak zwanej świątyni nefrytowego Buddy, która szczerze mówiąc nie zrobiła na nas jakiegoś ogromnego wrażenia. Przypuszczam, że głównie dlatego, że to już była końcówka naszej podróży i tych świątyń widzieliśmy już wiele. A teraz znowuż dla kontrastu. Przed chwilą były te ogromne, nowoczesne budynki, a tutaj mamy takie, powiedzmy, zwykłe przedmieścia, czy nawet nie przedmieścia, no zwykłe ulice Szanghaju. Lubię się zapuszczać w jakieś takie dziwne miejsca. Generalnie czułem się tam bardzo bezpiecznie, jeżeli chodzi o całe Chiny. Ulica Nanjing Lu, która w czasach, kiedy jeszcze Szanghaj nie był tak do końca chiński, tylko tam powiedzmy były wpływy europejskie, podobno była tam tabliczka, że Chińczykom i psom nie wolno wchodzić na tę ulicę. Nie wiem, na ile to jest prawdziwe. Chyba w przewodniku tak wyczytałem. No i nocne życie. Generalnie nocne życie w całych Chinach to jest, jak powiedziałem, zupełnie inna bajka. Wszystko wygląda zupełnie inaczej, zupełnie inaczej pachnie, smakuje. No i tak wygląda Pudong, czyli ten nowy Szanghaj w nocy. Ostatnim etapem naszej podróży był Hongkong. Generalnie Hongkong to jest kilka wysepek o różnych nazwach. Właśnie tą główną jest wyspa Hongkong i półwysep. Co ciekawe, w Hongkongu cały czas został zachowany ruch samochodowy taki jak w Wielkiej Brytanii. Ciekawostka, ten budynek po lewej stronie został zbudowany w oparciu o zasady Feng Shui. Zgodnie z tymi zasadami ma symbolizować ostrze noża, już nie pamiętam, albo wbite w ziemię, albo wychodzące z ziemi, co podobno się przekłada na to, że ma to przynosić fortunę. A budynek ten należy do głównego oddziału Bank of China, turystyczna. Podobno z lat siedemdziesiątych tutaj właśnie. To jest widok z tak zwanego Wzgórza Wiktorii, na które wjeżdża taki bardzo stary, zabytkowy tramwaj, być świadkiem tak zwanej Symfonii Światła. Już chodzi o to, że tam o godzinie, nie wiem, dwudziestej pierwszej nagle zapada cisza wszędzie, po prostu tam w wszystkich barach wyłączają muzykę, puszczają e, jakieś tam melodie e, przez głośniki na całą promenadę wzdłuż, wzdłuż wody i te budynki w rytm tej melodii zaczynają sobie migać.